Jesteśmy, tu mam mojego dzidziusia. Uciekamy z domu czek, bo moja mama nie chce mi kupić koniaczek. Dzik.
Papierosa prawdziwego.
Będziemy nocować tam w lesie. O.
Tutaj jest nasz padok.
Zrobiłam miniaturkę i na miniaturce napiszę: uciekamy z domu do lasu, śpimy w lesie. Ale idziemy do lasu, tak, na spacerek.
A ja napiszę miniaturkę.
I, i będziemy zaraz się stępować.
Goniły nas.
My się uciekaliśmy. I tak to...
Tutaj mamy też taki obok, bo tam był jakiś facet. Ym.
No dobra, ale nagrywaj mnie, no i będziemy stosować.
Ja mam pomysł, ja na to wyjdę. Przepraszam, że trzęsienie telefonem.
No.
Tam jest rów z wodą i Sandra go zaraz będzie skakała.
No dobra, przestań. Zaczynamy pierwsze zadanie, którym będzie taki podejść, żeby szła równo. I no, możesz podejść tu. Ej. Dobra. Pierwsze zadanie zaliczone. Zaraz, zaraz będziemy w drugą, ale ponagrywam jeszcze Julkę. Jest takiego ujęcia, więc ja biorę merkę i jedziemy. No. Teraz pojeździmy na Cordeo samym, więc no. I teraz będziemy skoki na Cordeo i zakończymy ten trening, ponieważ Merka nie ma kondycji, rozpadało się i takie rzeczy, więc no.
Uważaj, bo ja nagrywam. Chwila odpoczynku i jakieś inne zadania. Jeszcze chwila skoków. Ja teraz nagrywam rękę. Oni się już też stępują. No. Jeszcze może... Ja się boję to skoczyć. Merka tego nie skoczy. Więc to jeszcze nie na jej poziom. Chwilę pokusujemy, żeby się... I już wstęp. Więc dziękuję za oglądanie. Jeszcze miniaturkę zrobię. Dziękuję za oglądanie. My już się zwijamy do domu, bo po prostu pada. No. Na moim kanale dzisiaj będzie oczywiście vloga z Pusią. Tak, będzie vlog z Pusią z naszego wieczorku sobotniego, bo chyba robimy challenge, nie śpimy do tam którejś. Jeszcze jestem u Julki, ale niedługo pewnie jadę do domku i do Pusi, więc nagrywam vloga z Pusią, naszego wieczor- wieczornego takiego vloga z Pusią, ale jeszcze jej nie mam. W sensie mam, ale jest w domku, więc posprzątamy jej, ogarniemy, pobawimy się z nią, więc po prostu zostańcie.
Wpadajcie do mnie na kanał.
Tak, ja dzisiaj nagrałam jeden film, jeden muszę usunąć, bo jest beznadziejnym, więc dzisiaj chyba dwa, dwa odcinki wlecą, albo jutro wleci ten z dzisiaj. Polecam. E, no i nie wiem, czy w poniedziałek nie zrobię vloga ze stajni, z naszego ostatniego treningu, plus jeszcze dodatkowe, jak będę przygotowywać się na to mistrzostwo.
Mm, więc po prostu zrobię taki jeden odcineczek.
I w poniedziałek się dowiecie.
Tak, czy Jula jedzie z nami właśnie, czy nie.
No.
I no, nie wiem. No to panie. I do, do później, jak już będę z Puśką, Luśką moją.